Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Margonem z serii Berufs z Debetem. Jest godzina aktualnie pierwsza zero sześć, ósmego listopada. I tutaj widzę, ekipka na Lambo się zebrała. Na Berusiku oczywiście, to główny świat, nie? I z serii Berufs z Debetem, no to na Berusie gramy, tak? <laughs> No i lecimy właśnie sobie do środeczka. I będziemy bić Lambo o godzinie pierwszej. Na Berusie to jest rzadko spotkane w chuj. Pierwszy raz chyba biję o tej godzinie. Więc zobaczymy, co odda. Jest ogólnie mini event. Mini event pięćdziesiąt procent większa szansa na legę z kolosów. Więc zobaczymy. Najpierw ja ready. Oczywiście pozdrawiamy całą grupę Lejlong, niosę zagładę. Dordakces. Uuu. Poszła F K, kurwa. Dobra, nikt nie padł. To najważniejsze. I co? I, kurwa, trzeba jakoś teraz wyjść, ale kurwa. Dobra, zaraz się przyjdziemy gdzieś. Yy, jeśli chodzi jak tam u mnie, no to u mnie dobrze. Aktualnie kurwa próbne maturki sobie piszę i egzaminy zawodowe. No i dlatego też mniej czasu jest na nagrywanie odcinków. Głównie teraz robię live'iki. I na samym wstępie też bym chciał bardzo was zaprosić na live'a jedenastego listopada. To będzie przedłużany drunk stream. Jak wiadomo z mojego kanału, to zawsze na tych streamach się dzieje dużo. Więc będzie syto. Będzie syto. Więc bardzo was zapraszam. Możecie mnie udupić jak chcecie, <laughs> może nie. Może zasnę, może nie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, tak to sobie teraz pykam w nocy, bo coś nie mogę kurwa zasnąć, nie mogę zasnąć. No, dlatego postanowiłem nagrać dla was odcineczek. Tylko sobie buźkę stargam. Co jeszcze z fajnych wiadomości? Na pewno na tym przedłużanym drunk streamku w piątek yy, będzie do wygrania coś, jakieś dwa razy dziesięć P S T czy coś takiego kminie. Zobaczymy. Yy, założyłem też nowego Discorda, serwer swój. Bo kurwa, już się wkurzałem, że nie mam swojego serwera, tak to teraz mam swój i mogę wszystko kurwa robić na spokojnie. Dobra, jak widać to backi nie ma, bo szukałem bacy, bo ziomeczek też gra teraz. I żeby sobie z nim zbić, ale nie ma. Mm. Dobra, no to na pewno pójdę sobie na teściową z powrotem. Dobra, no to lecimy.
O, buszki muszą być, buszki muszą być. Kurwa, lipa z likwidzikiem jest, więc... Więc kurwa, kicha w chuj. E, co do poziomów na Berufsie, no to na pewno już sto trzydziesty pierwszy mam, to już wiadomo. Na odcineczkach też raczej był, była bita teściowa już na tej postaci. Teraz już level cofałem. Ile bić już mam teściowej, zaraz wam pokażę. Nie wiem, zacząłem ją bić. No i na to na to nie patrzcie, bo kiedyś grałem na Berufsie, no i teraz po powrocie wróciłem, to trzysta siedemdziesiąt pięć bić mam. trzy herka tylko na razie. Robimy yy, challenge, kurwa, tysiąc bić bez legendy, bo klasycznie, kurwa, tak jest. Naprawdę. Pokażę wam, kurwa, bicia Miłka, nie? Miłośnik, kurwa, rycerz na Berufsie to mistrzostwo świata. dwa tysiące sto trzynaście bić bez legii. No tak to, kurwa, jest, tak to, kurwa, jest. Co jeszcze? Myślę na pewno, że sobie poekspimy trochę maga na Berufsie, bo już trzeciego maga na, set, na sto plus dobijam. Wiadomo, siedemdziesiątego łowcego, łowcę mam dalej, pięćdziesiątego wojka mam. Nie wiem, czy wam pokazywałem tego wojownika. Chyba tak, no to już nawet widzieli... Nie, nie pokazywałem. Zmieniłem profesję z tropiciela na wojownika, żeby dobić sobie właśnie na pięć zero, bo na pięć zero mam licyty, nie? Na wojka, więc myślałem, że bardziej odda. Tym bardziej, że mam C B K z złodzieja, więc spoko. Jeśli chodzi o łowcę siedem zero, to bez zmian. Dalej tylko pierścień z krytyczną. No i szukamy, kurwa, jakichś legend do kupna. Ale wiadomo, ciężko o to. Coś ostatnio na Berusie. Naprawdę, ciężko cokolwiek kupić. Tancek cztery osiem też jest. No, tego pięćdziesiątego wojka to pokażę wam, jak będzie bity. Jak będzie bity go bosik, nie, to wam pokażę ku. Jeśli chodzi tutaj o maga, to mam jeszcze sto trzydziestego drugiego maga. Go expim raczej na sto czterdzieści plus. A dokładniej to się okaże, co? Zobaczcie pewnie w następnym odcinku, jaki będzie miał poziom, albo na live'ach właśnie, więc zapraszam was, was, was też na live'iki. I... Dobra. Powiem wam, że ogólnie te live'iki fajne są, fajnie mi się to prowadzi i to jest takie... No po prostu jak znajdę chwilę, to nie muszę nagrywać odcinka, wiecie, o co chodzi. Znaczy odcinki też się fajnie nagrywa, ale to chciałbym to robić bardzo ładnie, żeby to fajnie wyglądało, żeby to miało ręce i nogi. A live'y to sobie odpalę, tak na, na spontanie, nie? Ciekawie jest. O, z odcineczkami tak nie można, bo trzeba zrobić fajny odcineczek. Yy, dobra. Tutaj sobie polecimy. Yy, miśki może zbijemy, miśki. Yy, na tym magu chcę dobić na pewno setny poziom, bo wtedy mam większe pole manewru, patrząc pod kątem, że mogę być unibozu dalej. Yy, Umibozu, na pewno jeszcze możemy sobie bić duże dwójek, to jest ważne. Kochankę też będzie można polatać. No i coś tam się polota, nie? Co do eventu. Latałem na początku trochę ze chrockami, trochę tam bit zrobiłem, ale finalnie finalnie już później kurwa powiedziałem, pierdolę to. Ekspie, póki są te błoga z grzybów jeszcze nie. Trzeba je dobrze wykorzystać. Tu widzę, że w torbie już nie mam żadnych bóg na exp. Będę musiał sobie przełożyć z innej postaci. Yy, muszę się powiedzieć, czy będzie słychać na pewno. Słychać, słychać dobrze. Dobrze, dobrze. Co do eku na tym magu, no to wiadomo, do expa zajebiste, kurwa, tutaj nic mi nie bierze. I taki naszyjniczek eventowy, on jest kurwa konkretny. On jest konkretny. Wielkanoc dwa tysiące dziewiętnaście, destruktywny jajo. Mam jeszcze taki natropiciela, niezwiązany nawet, więc to pewnie pójdzie gdzieś za grube siano. I cyrki dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące dziewiętnasty rok też fajne do expa jak najbardziej. No i tutaj jeszcze z kolosków osiem zero też fajne. Myślę, żeby sobie jeszcze zbrojkę kupić. Właśnie teraz co był, co byli heroski do Halloween, żeby sobie kupić zbrojkę osiem zero na mapkę na błysk. Zawsze się może pod coś przydać. Ło. No tak to jest. Już wtorek w sumie, bo jest pierwsza czternaście. Oby do piątku robimy przedrzanego grubego drunk streamka. Będzie zajebiście, kurwa. Nie mogę się doczekać naprawdę, bo te live'iki są przyjemne. Dużo ziomeczków czeka na tego live'ika. Zawsze daję znać z dwa tygodnie wcześniej, zanim takie coś jest. No i średnio raz w miesiącu takiego live'a robię. Żeby też nie przeholować, wiadomo. Ostatnio jak był taki live'ik, to na przykład zostałem o piątej pięćdziesiąt. Bo tak mi kurwa przedłużali, nie? Będzie opcja przedłużenia właśnie i dobijania celu, żebym, wiecie, się aktualizował w różny sposób. <laughs> No i jest też opcja porozmawiania ze mną na live'ie. Właśnie na tym Discordzie, co założyłem. Na serwerze zawsze siedzę na głosówce. Gdy mam live'a, no to też właśnie można wpaść, pogadać, coś poopowiadać na streamku, żeby wiecie, było przyjemniej, ciekawiej i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj właśnie dobiję sobie na tym magu setny. No jest jeszcze trzy poziomy, to tam szybka akcja będzie. I na tym sto trzydziestym drugim magu raczej sto czterdzieści plus jakiś, a dokładnie to jeszcze nie wiem. Może się na razie zatrzymam tym sto czterdziestym. Muszę pomyśleć sobie i wtedy dopiero zobaczymy. Wybijemy sobie miśki. O, gobosik respi, to wam pokażę. Albo nie, pierw wbiję miśki do końca. Później po tych dwójeczkach skoczymy. Sorki, musiałem buszka ściągnąć. Klasycznie znowu.
Dobijemy sobie ładnie, kurwa, całe ekspowisko. Później dopiero logujemy na dwójki. Akurat w respi jeszcze teściowa. Może kurwa na odcineczku coś odda. Kto wie, kto wie. No i oczywiście jak teraz ktoś napisze w komentarzu, to jest ten moment. Jak napisze ktoś w komentarzu godzinę, kiedy skończyłem to mówić, to wygra ode mnie dziesięć milionów na Berusie. dziesięć milionów na Berusie dam, jak ktoś napisze teraz dokładną godzinę, kiedy skończyłem mówić. I to jest właśnie ta godzina. No. I możecie napisać tą godzinę, co właśnie skończyłem mówić. I wygracie dziesięć milionów. Myślę, że taka forma jest spoko. No bo zawsze ktoś coś, ktoś kto zaczyna na Berusie, może coś tam sobie dorobić, kupić sobie jakieś uniacze do expa. To jest spoko. A wiadomo, na Berusie uniacze to zawsze przydadzą. A jak się nie przydadzą, no to na ulepę się przydadzą, <laughs> więc tak to właśnie wygląda. Myślę, że sobie jeszcze na odcineczku przejdziemy za karmem. Bo myślę, że będzie skład. Czekajcie. I spytam się. Na karma ktoś by był. Pytam się, czy będzie jakaś ekipa na karma. To sobie może przejdziemy, bo widzę, że ma timer. Jeszcze widzę, że przewodnik ma timer, to może przy okazji przejdzie. To idę. Dobra, napisał ziomeczek, że wpadnie. Więc przejdziemy zaraz sobie za karmazynem. Przy okazji wam pokażę tego wojownika, jak mówiłem, nie? pięćdziesiątego. I jakiś naszyjnik czy kurwa łapki z karma by się też przydały, nie? Bardziej na naszej, w naszyjnik celujemy. O R K spoczko sprawa. Dobra, to logujemy z tego maga. sześćdziesiąt procent bite jeszcze, dwa i pół levelka. Kurwa. Pryśnie, jak nie wiem. Yy, pozdrawiam ziomeczka kochanego Kosteczkę Lodu. Spoko ziomek. Jakoś ostatnio mi się spoko z nim gada. Pozdrawiamy oczywiście. I pozdrawiamy Amciaka. Pozdrawiamy pijaka alkoholika pijanego Johnnego. Pozdrawiamy Michała, Pawlisa, Fuwara. Pozdrawiamy kogo jeszcze? Pozdrawiamy Lajatu. Pozdrawiamy Kolobolo. I, i oczywiście pozdrowię Banana, Krzemienia, Eryka. Kogo jeszcze możemy pozdrowić? Mm, mm, Pozdrawiamy Nikiego, pozdrawiamy Alibabsko. Mm, no w sumie pozdrawiam wszystkich, co siedzą na streamkach, bo widać, kto jest spoko, kto nie jest spoko i po prostu fajna integracja między twórcą a widzami na tych live'ach jest, więc spoczko, spoczko. Można sobie razem coś pobić, pogadać, czy poza live'em, czy podczas. Spoko sprawa. A teraz to lecę sobie za karmikiem. Za karmikiem. Ma trzydzieści trzy minuty do maksa, a minimala miał o... Dobra, może stać, nieważne. Po prostu, no, idę za karmem i tyle, kurwa, i tyle. No i to jest właśnie ten wojownik, co wam mówiłem. No na razie z takich legend na przedział to mam tylko ten pierścień w sumie. No i cebeki siadają, wam powiem, bo na pięćdziesiąty level, mam pięćdziesiąty level. To fajnie oddaje ten pierek. Budki to wiadomo, lepsze takie niż jakieś herko. Patrząc, że O R K też się przydaje. No jeszcze by się przydało. O kurwa, spanko się szykuje. No przydałoby się jeszcze jakieś legendy dokupić. Mam aktualnie osiemset osiemdziesiąt milionów chyba na Berufie, więc coś tam bym kupił, tylko nikt nic nie ma. To jest właśnie to, ten Beruf, nie? Ciężka sytuacja, kurwa, z legendami. Dobra, zanim tam wejdziemy na zachodnie rozdroża, to sobie logniemy na kobolda zbić. Bo może, kurwa, jakimś trafem na odcineczku coś odda. Może możemy spróbować. <laughs> O, tutaj mam błoga na pewno. O, tutaj, nie, dobra, te są nie z grzybków. Dobra, cyk. No, jak mówiłem, no gówno oddają, kurwa, te dwójki, naprawdę. Ja je tukę, tukę i tukę, a one nic. Naprawdę, katastrofa, bym powiedział. Katastrofa. No, tu mam jeszcze jakiś błogo. No i mam jeszcze w depo chyba tam z trzydzieści sztuk. To też się wykorzysta. Dobrze, tak optymalnie tych błogosławieństw, żebym kurwa nadrobił. Nie zmarnuje się nic. Wszystko zużyję raczej. Zobaczymy, zobaczymy. No i jeszcze mam w planach ulepszenie w ogóle tych licytek. Bo no broń ma dwurękę na plus jeden. Przydałoby się bardziej ulepszać, ale no ciężko też z herami. Też jakoś nic nie chcą oddawać te dwójki, nie wiem.
Nie jest to takie proste, jak się wydaje. A też kupować herka to wolałbym pierw kupić jakieś legi. No kół. Wiadomo, z bonusikami fajnie można pograć. Jak się ma dobre umiejętności, no to bez problemu można fajnie porobić. Nawet w ogólnodostępnych legach. Dużo takich przypadków było właśnie, że ogólnodostępniakami robiłem kurwa eventowych typów. Napiję się tym barka, tylko musiałem wlać jeszcze. Więc odkręcam butlę, lecimy dalej. Siorbanko. Siorbanko na odcineczku. Yy, możecie napisać w komentarzu jeszcze. Yy, kto słyszał siorbanie, kurwa, żebym wiedział, kto <laughs> ogląda ty, już tą minutę odcineczka. Fajnie było się dowiedzieć, że ktoś ogląda. Aż tyle czasu odcinek. Chociaż odcinek trwa dopiero szesnaście minut, więc nie jest wcale to długo. Myślę, że przejdziemy karmika. Co jeszcze możemy porobić? Jeśli chodzi o questy, no to raczej nic do odebrania nie mamy. Na razie. Albo na razie nie chcę odbierać. Pewnie na jakimś odcinku się wszystko skumuluje i odbierze. Tak się powinno robić. Na sto dziesiątkach błogach. Kurwa, oczywiście, że tak. Barwna jaskinia P jeden. Mm, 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 mm. Co sądzicie o grzybach w tym sezonie? Jeśli chodzi o życie realne, według mnie kurwa spoko sprawa. Byłem raz w tym roku na grzybach. I ja kurwa nigdy prawdziwka nie znalazłem, tak kurwa znalazłem miejsce, gdzie kurwa były prawdziwki, nie? I polecam bardzo, to jest fajna zajawka. Czasem sobie pójść właśnie na grzybki czy na ryby. Ale na grzyby to kurwa... Jeśli chodzi o prawdziwki, no to... Yy, głównie w paprociach, takich wysokich paprociach, co nie? Takich aż do ramion nawet. Warto chodzić, bo ludzie tam nie chodzą, co nie? Bo się ludzie kleszczy boją, a wiadomo, w paprociach chuj kleszczy jest. Ludzie się boją tam chodzić i tam nie jest nic wyzbierane. I właśnie tam zawsze w chuj prawdziwków było. Tak jak teraz znalazłem taką miejscówę dojebaną, to chuj. Naprawdę. Spoko sprawa. No, grzybowy król. <laughs> Grzybowy król, no właśnie, kurwa, grzybowy król. Ja wam tu opowiadam o grzybach, no i widać, kurwa, że jestem grzybowym królem, nie? Taki strój mam, no to co się dziwić. Mm, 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 Tu, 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 maska Gobicu, Gobicu. Pewnie nie będzie kurwa karma, ja zawsze szukam, szukam tych herosów kurwa na odcinku, nic nie chce się trafić. Jakoś tak jest, nie wiem. Mm, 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 mm. No i zostały mi jeszcze tylko kaniony. Jak przeszukam kaniony i nie będzie karmika, no to kicha, po prostu kicha. Mm. Co tu jeszcze mógłbym rzec? Chuj mam w ogóle heroików na tropiciela. Tropicielem teraz nie gram, bo nie mam postaci tropka żadnego. Bo zmieniłem właśnie z Wojka na... Znaczy z tropa na Wojka. Wojkiem się przyjemnie gra, fajna profesja. Tym wojownikiem robię łowcę w pięciu legendach na przykład, albo moim łowcą siedemdziesiątym robię łowcę w pięciu legendach. No to jest też kwestia umiejętności, co nie, i dobrania dobrej broni pod kogoś, nie? Czy to gierka, czy półtora ręka, czy dwuręka, nie? To jest w sumie kluczowe, jak chce się coś zdziałać fajnego w P V P, tym bardziej na Berusie. Trzeba w chuj myśleć. Nie zawsze wychodzi, ale zdarza się, <laughs> tak bym powiedział. Mm, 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 mm. Karmika. No kurwa, nie zapowiada się, żeby ten karm stał, nie? I po drodze sobie jeszcze zbijemy tarmusa. Może tarmus coś odda, kurwa, dziwnym chujem. Pam, pam, para, pam. Łe. Wilczy śpiew. Zakrzywiony pazur, wilczy śpiew. Dobra. No i tu już znowu dwa respy w dupę, nie ma. Są jeszcze trzy. Nie ma. No kurwa katastrofa, bym powiedział. Jak wam się podoba moja świnka, kurwa? Dziki Grzybiarz się nazywa właściciel. Wiadomo, Wapencjusz. Zajebisty właściciel. Takie fajne świnki mam, że to chuj. <laughs> Kurwa, tutaj w ogóle tak w cudzysłowie jebałem biedę, kupiłem <laughs> miksturę z S L-ki. Bo po prostu nie chciało się do miasta iść. Albo nie było teleportów, już nie pamiętam. Dobra, tutaj elitki stoją, to możemy sobie zbić. Może jakieś herko zawsze spadnie. Wiadomo, o co chodzi. No ale nie tym razem chyba. Chyba nie tym razem. Chociaż jeszcze wilczego to została. Więc miejmy nadzieję. Ła. Średnio, średnio bym powiedział. Dobra, tutaj kolejny resp, kurwa, wykluczony. Kolejny wykluczony. Jeszcze dwa. Kolejne dwa wykluczone. Ja pierdolę. O, nie lubię takiej sytuacji. No i dobra, trzeba wpierdalać na K dwa. Po drodze tarma się zbije. Może tarm, kurwa, może tarm. Legendy z Tarmusa też bym założył, jakby coś lotnęło. Na razie byle jakie legendy, oby był set. Później będzie się kombinować, żeby robić zamienniki. Jestem tego zdania, żeby tak robić. Bo jakoś trzeba sobie radzić, nie? Jakoś trzeba sobie radzić. O dobra, chociaż Tarmus stoi. Wow, szok. Szok, unikat na odcinku. Wilczy pancerz. Takim wojowniczkiem to dwójeczki bez problemu można jebać i się nie bać. Tym bardziej, że O R K w zapasie, nie? <laughs> Chociaż jakiś dotyczek bym chciał jeszcze. No, jakiś dotyczek, kurwa, by się przydał. Albo jakaś konkretna O R K, na przykład Starmusa. Mhm. Albo drugi cewek Starmusa, żeby bombić podwójnie. Uff, wiadomo, o co chodzi. Chociaż kryta to nie mam wcale dużo, dwadzieścia jeden procent. Fajnie było mieć pod trzydzieści albo z dwadzieścia pięć chociaż. Wtedy można było mówić, że to jest bombienie, nie? Dobra, logniemy sobie jeszcze zbić kobolda. W międzyczasie. E, to kobolda też, kurwa, tuc można i chuja oddaję. No co, na tym łowcy to w sumie bije Serguluska. Tu jakieś przewa, tu kostka, tu opka. No głównie z przewa by się przydały legendy, taka O R K nasior albo zbrojka. Kurwa, zbrojeczka z klątwą na owce. No to coś pięknego, coś pięknego. Zbrojeczka z klątwą i nasior O R K.
Łapki, druga klątwa. No nie wiem, no można coś wykminić na tej głowce, no. Zobaczymy, jak to się potoczy. Jestem dobrej myśli. Pytanie, co jest lepsze, to czy to? Zależy, po co patrzymy. No, no wiadomo, taki kurwa kobold, no. Taki kobold. Tak to właśnie z nim kurwa jest. No, czego tu się spodziewać? Po tym, że ja biję dwójki i nic nie spada. No, kurwa, klasyk. Normalka. Normalna sprawa, bym powiedział. No i dobra, ostatnia mapka za tym karmikiem. No, średnio to widzę. Bo kurwa tak jest zawsze. No naprawdę zawsze tak jest. Ni chuja kurwa nie mogę znaleźć, nie? No i chuj, ostatnie cztery respy. No jak nie będzie, no to się załamię po prostu. No załamko. <laughs> Ja pierdolę. Brak słów, brak słów. Po prostu brak słów. Ognisty dech węża. No i tutaj go nie ma, kurwy. Tu też. No i chuj mi w dupę, dobra. Dojdę jeszcze tutaj na dwójeczkę. I nie będziemy kurwa kombinować. Skończy się odcineczek. Niestety kurwa karmozyna nie znaleźliśmy. Klasycznie. Szukać, szukać i chuja z tego mieć. <laughs> Częsty przypadek, częsty przypadek. Wow. Ogólnie możecie napisać w komentarzu, czy pisaliście już maturkę, jak tam wam poszła, albo egzaminy zawodowe, jak wam poszły. W sumie to jest ciekawy temat teraz dla mnie, więc możecie się pochwalić, jak zdaliście, to na ile procent, albo czy w ogóle planujecie podchodzić. Bo dużo osób też nie chce podchodzić do matury. Sam nie byłem pewny, czy chcę, ale no, spróbuję. <laughs> Spróbuję, może się uda. Jak nie, to trudno. I tyle, i tyle. I tyle. No jeszcze na odcineczku się teściowa załapie. <laughs> Więc spoko. Spoko sprawa, spoko sprawa.
No, kurwa, nie ma aliasa, nie? Dobra, to wbiłem sobie jeszcze teśkę. Do spania. <laughs> Bo czemu nie? Bo czemu nie, kurwa? Dobra, to jebiemy i jebiemy, kurwa. No, no, to, to, no i tak to kurwa właśnie jest. Dobra, no to ja bym was po prostu pożegnał w dzisiejszym odcinku. To by było na tyle. I wpadajcie oczywiście na tego live'a przedłużonego jedenastego listopada, bo będzie gruby, naprawdę będzie gruby. Więc możecie się czegoś fajnego spodziewać i na pewno będę coś rozdawał na tym live'ie, więc wpadajcie, będzie ciekawie. I co? I dziękuję każdemu za to, że ogląda do końca. Dziękuję, zostawcie łapeczkę i subiczka, żeby zmotywować. No i na razie. Hej!